Łop, łop, siema, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Delver. Widzimy się w tym samym miejscu, dokładnie jeszcze w tym samym ekranie się widzieliśmy. Czym to jest właściwie? 6 do 10. 9 do 12. Co to za skrzynki to były? Czy to coś daje? Chyba nie. Okej. Gold, gold, book, book, skull. Dziwny wygląd tych jaskiń jest. Mam nadzieję, że nigdy tutaj się nie zablokuje. Bo jak oglądałem streamy od ESA, to się w jednym miejscu tak zablokował, że musiał zacząć grę od nowa. A nie ma opcji zabij się, nie? A robią takie tutaj. Ała! O kuźwa. Tak projektują tego dungeona, nie? Tak powykrzywiany jest, a nie ma żadnej opcji się czasami wydostać ze złego miejsca. O kuźwa, ty masz poisona. Nie, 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 ty kuźwa szmato. Zrzucić mnie chciała, suka. Kurwa, zmarnowałaś mi 20 lat życia. Speed. A cały czas obrywam. Szybko, pij piwsko. You feel warm. Dobra. Widzicie, piwsko działa dobrze, piwsko leczy. Paliwo to moje piwo. Jabłko sobie tu ustawię. A dwa nawet. Na wszelki. Jeden AC i obrona. To wydaje się lepsze. Czy no jeden AC i speed. Co ja dupczę? AC to jest obrona. Bo AC, nie? AC i OC ubezpieczenie. Yo, mam obronę. Tak to działa. Co za złoty grzyb. Nic mi nie daje. Fuck! Lawa! Tam bym się wdupić nie chciał. Bread. Okay, więcej chleba. O, szmato. O, szmato. O kurwa! Czym ty jesteś? Spierdalaj! Nie! What the fuck? Co za dupne pająki takie. Dobra, weź to do lawy, wydupcz. Ice Wanda mi daj, który ma więcej charge. Co robi ta płytka?
Fapi jakąś czarną energią. Niech mu będzie. Nie będę sprawdzać, co to... O, co za Cthulhu tu lata? Latający kuźwa Cthulhu? Kuźwa, nic nie dropło. Kolejny niedobry Batman. No giń. Zero charge. Musimy co zrobić jak mężczyźni. Chodź na miecze! Dobra. Szynka z niego wypadła. Stek wypadł z Batmana. Kuźwa, nigdy nie wiedziałem, że ten. Że z nietoperza da się stek dupnąć. Ej, idę szukać restauracji, w której są steki z nietoperza. Legit. Legit as fuck. Tu już byłem, nie? Kolejna płytka. Dawaj, jolo. Ała. Teleportła mnie gdzieś. Okej, Magic Health Defense. Chyba pójdę w Healtha jeszcze raz. Fuck. Ej! Zejście w dół jest. Ale genialne. Co takie dźwięki wydaje? A, jakiś pajączek. Blue Potion. Już się strach się bać. Strach używać tego. Jeszcze tu gdzieś Batmana słyszałem chyba. Chodzę jeszcze tutaj trochę, żeby nie było, że... Excellent Glided Hammer. O, ale to jest potężne. Jak nie będę mieć alternatywy, to będę tego używać. Nie chciałbym tam wpaść. Ale mogę przejść tutaj. Tu jest gdzieś Cthulhu jeszcze jedno. Dawaj! Walcz ze mną. Purple Potion, o, kolejny jabol. Nie sprawdzałem sobie, co robił tamten. To mi to bardziej jak wino wygląda niż jak jabol. Blue Potion. To jest ta płytka, co teleportuje, nie? Tak. No to przejdźmy sobie w sumie. Albo jeszcze pofapię tymi potionami. Co robi to? Restore Health. Okej. Magic Shield. Zajebiste. Zajebiste potki. Chodźmy w dół. Floor 4. A co na mnie czeka tutaj? Dajcie mi jakiś item, ponieważ ja bym chciał coś... Właśnie mój miecz teraz robi ile? Mój miecz teraz robi 9 do 12, ale taki młot już kuźwa robi 12 do 18, nie? 14 do 18. To w ogóle... Ała, zakręciłem się. To wypadałoby zupgrade'ować mój miecz. Bo zaczyna już słabnąć, nie? Jak gra się progresuje. Dobra, dawaj, jolo, wchodzimy. 10 strzał. Ej, to jest chyba tak samo... Ten początek wygląda tak samo jak w tamtym, na tamtym piętrze. O, kolejna przepaść, no jasne. Tej różdżki chyba już w sumie nie chcę. Ale coś małego mogę nią ubić, mam jednego strzała.
To pajączka się nie udało ubić. Okej. Oła! Ty szmato, tu coś mnie skacze i truje. Ty dziwko. Masz w dupala. Ej nie, coś tu jeszcze jest, nie? Na bank coś tu będzie. Get for gold. Dobra, w dupie ten chleb, bo się boję, że zaraz zdechnę. Jop. Co to? Stalowe glovesy. Pants. Aha, te pancy nic nie dają. Super. To oczywiście założę te. Super, że itemy, które mam przy sobie na początku, nie dają mi praktycznie nic. Tylko mam gacie po prostu, żeby mieć gołe. W sumie niech to tak będzie, no nawet. <clears throat> No ale wypadałoby, żeby coś to dało. Ja bym chciał... Byłbym szczęśliwy, jakby mi to dało jakieś mega upgrade'y. Ja bym chciał. Ja bym chciał 40 defensa na samym początku gry. Ale to ja. I po prostu przechodził i bym wszystko oczyścił tutaj. Okej. Batamany. Kolejny stek wydupczył z tego bata. Ej. Ej, tu już jest zejście kolejne. Nie chcę robić odcinka, który ma 10 minut. <clears throat> No nie chcę chodzić na kolejne piętro. Czyli będę was męczył tym piętrem jeszcze. Haha, jestem zły. Nie zobaczycie, co jest dalej. Coś tu słyszałem, a nie wiem gdzie. Właściwie gdzie ja mam teraz iść? Pójdźmy tu. I tu do... tutaj. Okej, może skrzynka będzie jakaś broń. Nie pogardzę. Arrow. No nie jest to coś, co ja chciałem znaleźć. <clears throat> Nie jest to szczyt moich marzeń. Okej. Muszę się cofnąć. Zawsze mam mapkę, to mogę sobie wrócić do tego miejsca. Bez żadnych problemów. Pyk, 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 pyk. Gdzie ja mam iść? Dobra, chyba do wody mogę sobie wpaść, nie? Woda mnie nie zabije raczej. O fuck! Ty szmato! Ja wiedziałem, że ty gdzieś się chowasz, nie? Maca 2 do 6. Złota, no ale po co mi taka maca słaba? Nie dobiegnę. Notatka. Ktoś tu był przede mną. German, one of the guardsmen were berserk. He started yelling about how he were... <clears throat> One of the victims died medic. Dobra, fajnie. Nara.
Co tu będzie? Co tu będzie? 10 strzał. A może 10 strzała? Czemu to on miał szczać, a nie ona? Do góry? Potion. Czyli poison. Poison, nie potion. Czy jest potion? Dobra, chuj z tym. Ej, czy z krzesła mogą dropić itemki? Chyba nie. Ale będę je rozwalać od teraz, bo widzę, że się da. Użyję jeszcze mojego motorka w dupie i popłynę gdzieś tutaj. A tu już nie ma nigdzie innego czegoś ciekawego. Czy ja zwiedziłem wszystko? Właśnie nie, jeszcze jest jedna rzecz. Jeszcze was muszę pomęczyć tą piętrem. Tia. Dobry. I skocz! Dobrze. <clears throat> Prosto, prosto, oczywiście. Prosto idziemy. A, jest przeciwnik, słychać go. Czasami marzę, dobrze tu chodzę po tym piętrze. Trzyma to. Dobrze chodzę po tym piętrze, bo przynajmniej nie idę na kolejne i jakby daję sobie szansę teraz na znalezienie lepszego itemu, nie? Bo wiem, że jak pójdę na kolejne, to może to się słabo skończyć. A tak. Głównie atakuję teraz mieczami, więc... I nie gram magiem po raz pierwszy, kuźwa, w grze. Po raz pierwszy gram grę, której nie jestem magiem. O! Ja tu nie zajrzałem? Ej, no nie. Niemożliwe. Stay away, the is not we should do now, because the things we're stirring up here should stay buried forever. Most of the expedition is missing now. The rest of us are slowly losing our minds. We're trying to put the no. Ej, chyba można wrócić w sumie właśnie. Bo jakby z tego nie można wyjść, nawet jak się dojdzie na samą górę, nie? Teraz. Po tych drabinach. Ale coś pisało o jakiejś niebieskiej kuli. Nie tej, ale chyba jak się zdobędzie jakąś kulę niebieską, to można. Tak było? Stół z metalu. Chyba coś było właśnie z tym. Tylko nie wiem, gdzie jest ta kula. I co? I właściwie nie wiem też do końca za bardzo, gdzie ta gra się kończy. Broken Bow, nie. Auć. A, poison. Dobra, już mi się coś bije jeszcze jednego. No to tylko poison. A, tu gacie wypieprzyłem. Coś tu jeszcze pływa. Słyszę coś. Słyszę coś. Tylko gdzie? No okej. Ucichło. Ale na pewno gdzieś się kampi na mnie. Na pewno. Pająka słyszę, nie? O kuźwa. Co to za dźwięki dziwne?
To musi być przede mną, to nie jest Minecraft, żeby to była jakaś jaskinia nade mną. Kurwa, co to za dźwięki są, bo zaczynam się strachać. O! No ty faksu. Fakasie. Chodź tu, falasie głupi. Fuck you. Ci wydupczyłem. Dobra, kierujmy się do wyjścia. To będzie krótszy odcinek po prostu. Będzie się szybciej wam oglądać, mi szybciej renderować. Same plusy. Będziemy robić po dwa, <clears throat> bo się uparłem. Okej, to jest koniec. Dzięki za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych moich filmów. Cześć. Dobra, zerknijmy jeszcze, tak? Ło! Dzięki za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych moich filmów. Cześć. Zaraz zdechnę. Na początku kolejnego odcinka zdechniemy, nie? O ile to się tak zapisuje. Daję quit. I się przekonamy w kolejnym odcinku, czy się zapisało. Cześć!